Dzień dobry, cześć wszystkim, to znowu ja, Kacper Koliński, znany też jako Klonu wam. Dzisiaj sobie zagramy w Happy Wheels. Gra, podejrzewam wam, znana. Jak mówiłem, pewien youtuber znany jako Patryk Rojewski, a tak naprawdę nazywa się Rojo V trzynaście. Niech was nie zmyli, to nie jest jego ksywka, to jest jego prawdziwe imię, a ksywka to jest tylko Patryk Rojewski. Ja to wiem. Wy to też powinniście wiedzieć. Chociaż go nie znam, ale ja to wiem. Nagrał dużo odcinków. Nie oglądałem u niego, ale no cóż. No cóż, sobie zagrajmy. Zagramy sobie z pierwsze pięć, myślę. O, ale go rozdupczy, roz, rozdupcyło go trochę. Nie też trochę, trochę rozdupcyło, trochę rozdupcyło mnie. Nie myślcie sobie. To tylko trochę. Nie wiem w sumie czemu mnie to rozdupcyło. No cóż. To jest ta trzecia seria, o której wam mówiłem, a wezmę myszkę w ogóle, żeby wam nie przeszkadzało. Nie no, w sumie nie mogę wziąć teraz. Dobra. Weźmiemy jeszcze raz, spróbujemy. Yy, to jest ta trzecia seria, o której wam mówiłem. Jak chcecie, żeby została, to zostawcie komentarz i łapkę w górę. Zachęcam was bardzo serdecznie do tego. Ale to tylko wasze, wasza decyzja, czy zostawicie, czy nie. Jedziemy. Dziadka pchamy. Nie żyjemy. Mogę sterować. Słaby level, słaby, słaby. Nie gram w niego już. O, tu sobie zagramy. Prehistoric Pilgrim. Co jest prehistorią pewnie będzie. Dlaczego tak myślę? Nie wiem. Podejrzewam tylko. To są tylko moje podejrzenia. Nie ufajcie mi. Jeżeli, nie, jeżeli myślicie, że jest inaczej, to jest inaczej. Chyba że ja mam rację, no to ja mam rację i nie jest inaczej, ale... No cóż. Nic tu nie można zrobić.
Keep out. Walić zasady. A ja mogę skakać. Zapomniałem, że ja mogę skakać. Jump, jump, jump. I po schodach e, beczki. Mm, czemu nie chce się przewrócić? Czemu ona nie chce się przewrócić? O, przeskoczyłem ją nawet. Nie musiała się przewracać. Okej. Okej. Mam nadzieję, że mnie to nie zabije i to nie jest koniec levela. Hmm. Ciekawe. Ciekawe wam powiem, ciekawe. Teraz jeszcze ciekawiej. Czemu mi urwało rękę? I po lianie, i po skale. Dinozaury! Dinozaury. A tu martwy dinozaur. Martwy dinozaur nie jest taki ładny. O, patrzcie. On dziękuję Bogu, że go znalazłem. Cieszy się na mój widok. Jedyna osoba, która się cieszy na mój widok. Wy się nie cieszycie na mój widok. To, że mnie nie widzicie, nie znaczy, że się nie możecie cieszyć. Ej, czemu nie mogę tam iść? Nie, nie! Czemu dinozaur go zjadł? I czemu ja spadłem? Czemu dinozaur go zjadł? To takie smutne. On nie mógł sobie wyjść, dinozaurze. No, dinozaurze. Niech będzie już. Okej, nie przedłużajmy już. Chy- chyba wszystko, co ważne w tym wiedzieliśmy. Renaissance Ravager. Co to jest? Zaraz się przekonamy. Zgaduję po nazwie, jak w poprzednim przypadku, że coś z renesansem. Renaissance nie wiem. Nie, nie wiem, co znaczy renesans. Ale, ale mnie wybiło. Dzieci, dzieci, dzieci. U, biedne dziecko. O, renesans. Chyba. Albo średniowiecze. Hmm.
W ogóle czemu mnie... Czemu muszę jeździć po zwłokach jakiegoś dziadka? U. Ch- chyba ich to zabolało. Go chyba też to zabolało, a matka mu robi zdjęcie jeszcze. Wyobrażasz sobie taką matkę? Ci utnie głowa, a ona sobie zdjęcie zrobi. Czekajcie, dobiję go. Spróbuję, spróbuję. Czekaj. No masz. Po głowie. O to w końcu w tej grze chodzi. Uuu, nogę ci urwało. A tamte dziecko zabiło całe. I co? I nie jest ci smutno teraz, że ty płaczesz, bo ci nogę urwało, a tamto dziecko nic nie mówiło, nic nie płakało. A zostało całe zgniecione. Aż mnie ciekawi, w co ten arbuz trafił. Moja noga. Starana. No jak tam wjechać? Czemu ja tam nie mogę wjechać? Może się od kamienia odbija. Próbuję. Ale bunny hop normalnie. Counter Strike bunny hop. A tu się zabijają. Tu się też zabijają. Eee, już wiem, co trafił ten arbuz. Nie wiem jak wy. O, czarny rycerz. Now, land here. Eject Z. Hold up for one second, góra. Grab on. Hmm. Trochę za długo. Jeden. Jeden. Spróbujmy jeszcze raz ten level. Chyba coś zepsułem, wam powiem. Chyba coś zepsułem. A teraz przeskoczyłem to czarne gówno, które mnie blokowało. I znowu dziecko zabiłem. I znowu nie płakało. A dziadek nie ma głowy.
Czekajcie, ja muszę... O, nie zabiłem ich, nie zabiłem ich. Ja jestem dobry. Dobrym człowiekiem jestem jednak. Nie zabijam niewinnych stworzeń. Zabijam tylko te winne, które eksponaty dotykają. Lub udają głupie klauny. Ja muszę teraz chwilę przerwać nagranie. Za chwilę wracam. Okej, już jestem z powrotem. Nie wiem, czy w takiej pozycji staliśmy z tym klaunem, ale ja nic nie poruszałem. Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Tu, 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 tu. O, już jest. Ten klaun jest głupi. Ta matka też jest głupia, bo robi zdjęcia dziecku zabitemu. O, nie odpada ci noga i co, nie patrzysz nagle. O. Arbuz. Mag walczy z dzieckiem. Ej, a to jest ten staruszek. Ten, co przed chwilą głowy nie miał. Tak mi się wydaje, że tam to my mieliśmy w innym miejscu trafić. W inne miejsce, zaraz wam pokażę w jakie. Jeżeli to nie to miejsce, to ja nie wiem. Tam, tam, bardziej. O, tu. Hold up, grab on space, charge. Mamy konia, mamy konia. No, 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 no. I biały, z, z, złoty zginął. Jak księżniczki czemu nie mogli?
You are my new best friend.
You rate a five if you know what's good for you. Make sure to play the Astro Avengers if you don't understand the crashed U F O. Okej. To sobie nagramy później. Chyba. Portal of Freedom.
Może to zwykły portal. Wiecie, jeszcze jest taka gra, portal. siedem euro na Steamie. Drogo. Jak na to, że już jest dawno dwójka. I dwójka była, z tego co słyszałem, kiedyś była tania, e, znaczy tania, nawet darmowa była kiedyś. Tak słyszałem bynajmniej. Od pewnego youtubera. Mniej znanego youtubera, ale bardziej znanego kolegi. Główki, główka. Trollface. Uuu, Trollface World. Awesome Calls ninety-nine. Czemu te główki nas biją? Czemu one są złe? Przecież trollface'y nie są złe. Teoretycznie nie są złe. Ja nie mówię, może niektóre są złe. Akurat. No widocznie te są złe. Znaczy się niekoniecznie one są złe. Ktoś wykorzystał je w złych celach. Oj. Chyba ma to znak. Wszystkie znaki na niebie i ścianie wskazywały, że miałem się cofnąć, a teraz jechać do przodu. I tu jest kolejny portal. Uuu, lodek. A będzie mieć polarny. Mój syn! Tyż ma to. Patrz, synu.
Oh, God!
To, że cię nie ma, to nie znaczy, że nie masz patrzeć. Okej, you win. Thank you, thank you. Dojadę bez rąk, zobaczysz. Nie wierzysz we mnie? Głupi trollface'ie. I co? Dojechałem. Nie wchodźcie tu ani tu. Płatne reklamy. Blokowanie produktów. Będę musiał dać blokowanie produktów i będę musiał ustawić, że zarabianie na YouTube. Zalokowanie produktów.
Czy, czy, czy. Pokémon Training. You are the Pokémon! Zawsze chciałem być Pokémonem. Będę musiał sobie kupić jakąś grę Pokémona. Tego bierzemy. Na pierwszy odcinek musi być on, on jest gwiazdą, on jest twarzą tej gry. Pikachu! O, cześć, Bóg. Chciałem zrobić? Mam go zaatakować? No, chyba nie miałem tego zrobić. Bob nie lubi być atakowany. Bo Pikachu wali smurki. Czy, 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 czy. Tu jest reset. Dobra. On mnie wybrał, widzicie? Cześć. Ha. Na czas. I spadamy. Siup. Prosto na... Nie wiem, jaką część? Chyba rękę? Beef cake. Co on zrobił? Czemu on ich uderzył? Czemu on jest w ogóle tak wielki? Ja też chcę być taki wielki Pokémon. Mm. Fajne drzwi. Jigglypuff is coming. A co to jest Jigglypuff? O, tu jest jasno. A to jest Jigglypuff. Self-destruct. Three, two, one. Boom. Boom. I boom. I boom. I boom, i boom. Nie, bo znowu będzie lokowanie produktu. Nie. Nie, nie wiem właściwie, czy była taka piosenka, czy była inna. Taka była w tym. Yy, nie pamiętam, w czym to było, w jakimś filmie. Tu, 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 tu. Nie, pedobear. Trzeba było. Mm, mm, mm. Ja nie wyhamuję. A co to za drzwi?
Tu, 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 tu. Enable Deflector Shield. Nie wiem. O tak. Jedziemy, dziadek, jedź. Psychic Powers. Czemu on rzuca ludźmi we mnie? Nie mogę się cofnąć teraz. O, teraz mogę się cofnąć. O, zaraz będzie z dwadzieścia minut odcinek. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. Pokemon, gotta catch them all. Ta mapka była spoko, dam jej, dajmy jej piątkę. In... Zapomniałem inne oceniać. Ale cóż, zrobię to po odcinku, a na razie dziękuję wam wszystkim za obejrzenie. Zapraszam do łapkowania, do komentarzy, do subskrypcji. Na razie cześć wszystkim, mam dziesięć sekund na pożegnanie, więc na razie cześć wszystkim, do zobaczenia, cześć, pa.